No i też mam wrażenie, że dużo, dużo lepiej idzie to zrobić, no jakościowo zdjęcia i coś, co faktycznie przypomina, a nie tam jakieś, <laughs> kurwa, niektóre rzeczy takie randomowe są, że to... Że mi głupio trochę to wrzucać. Ale no niech ludzie ocenią, czy to im się podoba, czy... Po łapkach. Ale fart to był. No chodź, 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 chodź. I co, tak będziemy ten, tak? <laughs> No nie, no nie rób mi tego. No dobra, mam cię. Kurwa, ale szybko poszło. O. I od razu ten achievement. Oj, teraz poczułem, jak serducho zaczęło walić. O. Kurde, to był chyba, nie wiem, trudny boss. Nie znam się.